Witam wszystkich po raz kolejny bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, zaprezentować e, ukończoną praktycznie w stu procentach przeze mnie kolumnę wyposażoną w, e, jest to kolumna dwudrożna, wyposażona w piętnastocalowy głośnik I M, I M G, I M G Stage Line, nie wiem jak to się wymawia, o mocy dwustu watów takiej, no powiedzmy R M S-u. I głośnik wysokotonowy piezoelektryczny, wiem, nic specjalnego, ale chciałem to wykonać w miarę jak najtańszym kosztem. E, kolumna została, e, zbudowana z osiemnastu milimetrowych płyt meblowych. E, w miarę to fajnie się wszystko ułożyło. Są tutaj pewnie, są tu oczywiście pewne mankamenty. E, wiecie co, uszczelniłem ją. Kupiłem taki specjalny gęsty klej, ale <laughs> po uszczelnieniu zamiast, zamiast tą kolumnę ułożyć, żeby ona nie stała, tylko leżała i czekać, aż ten klej zgęstnieje i wyschnie, to zostawiłem ją w takim stanie, czyli postawiłem do pionu. Miał ten, e, klej wstępnie złączyć w dwadzieścia minut. Ja ją zostawiłem chyba na dwie trzy godziny. Po, po, po powrocie po prostu z tych wszystkich szpar ten klej ściekł i opadł tutaj. Ja to wszystko musiałem troszkę poprawiać, nożem odcinać, także gdzieniegdzie tak, takie, takie jakby smugi troszeczkę są, na przykład tu można zobaczyć, ale ogólnie poprawiłem to jeszcze raz. Yy, przepraszam, coś mi tu się gubi ostrość, nie wiem dlaczego. Oddalić nie mogę obrazu, dobra. E, e, tutaj wcześniej, gdy przestawiałem ten głośnik, o, spadł mi liść jeszcze, przestawiałem ten głośnik, yy, jeden z komentujących, Sawek, obliczył mi do tego głośnika obudowę. Gdzieś tam udało się znaleźć część, cząstkowe parametry. Wyszło, że obudowa miała mieć osiemdziesiąt dwa litry. Niestety mnie to troszkę przeraziło. Nie posłuchałem się. W tej chwili obudowa ma około pięćdziesięciu chyba litrów. Ja też jestem takim zwolennikiem, żeby wszystko było w, w miarę małe i <laughs> bardziej mobilne. Duża skrzynia jest nieporęczna, ale wszystko ma swoje plusy i minusy. Zamontowałem oczywiście otwory Bass Reflex, które jak się szybko okazały są zdecydowanie za małe tutaj. One mają e, średnicę chyba pięć centymetrów i chyba długość siedmiu. No i odbiło się to e, troszeczkę na niskich tonach. Mimo wszystko ten głosik do jakichś takich specjalnie niskich tonów się i tak nie nadaje, ale podejrzewam, że gdyby te otwory były przynajmniej większe, to już by się dużo tutaj lepiej to prezentowało. Generalnie mm, Nie ma na przykład rączek do przenoszenia. Nigdzie nie zdobyłem. Tak kolumna wygląda z tyłu. To jest jej gniazdo. Ja wiem, że to z estradą nie ma nic wspólnego, ale tak jak mówię, szedłem w miarę najniższą linią oporu. Kolumna ma kształt taki trapezowy, jak możecie zobaczyć. O, oddalę wam w taki sposób. Ona stoi tutaj na kawałku tektury, nie chciałem, żeby coś tam się porysowało. Zamontowałem za to, zobaczcie, nóżki i otwór na statyw. Także to, to uznaję za spory plus. No i cóż, w miarę ładna, estetyczna. Jeszcze jest w planie dołożenie maskownicy. Głośniczek wysokotonowy, tak jak mówiłem, piezoelektryczny, zamknięty w troszkę większej tubce. W miarę ładnie tutaj się spasował, zaklejony, uszczelniony. Puszczony przez kondensator półtorej mikrofarada. No i musiałem tutaj te, te wysokie tony dosyć mocno zbijać, ponieważ ten piezoelektryk jest bardzo głośny. No i cóż, nie ma co pleść durnot. Może zaprezentuję wam, jak to będzie grać. Dobra, słuchajcie, wszystko zapięte, podłączone pod wzmacniacz w samochodzie. Moc, jaka to tutaj jest dostarczona, z racji, że kolumna ma osiem ohmów, jest to około pięćdziesiąt watów. Wzmacniacz więcej jak sto watów w mostku na czterech ohmach nie ma. Tym bardziej, że samochód jest zgaszony. Także puszczamy coś i posłuchamy sobie. Zbanują mnie, to zbanują, trudno.
Ciao, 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 señorita. Ciao, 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 oh bella ciao. Ciao, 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 ach ta kobieta. Ciao, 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 ciao. Ach, to początek naszych dzikich tańców, później finito.
O, ładny bas.
Bo z każdym chcesz powalczyć na tym parkiecie. Wyglądasz jak Shakira, choć czuję, coś wibruje, o mamma mia. Ciao, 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 mała, przed nami nocka cała, tak, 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 seniorita, ty wiesz. Ciao, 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 mała, ach, jesteś doskonała, tak, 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 ale ty kręcisz mnie. Ciao, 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 mała, przed nami nocka cała, tak, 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 seniorita, ty wiesz. Ciao, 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 mała, ach, jesteś doskonała, tak, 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 ale ty kręcisz mnie. Głęboko w oczy spoglądam tobie piękna, jak złota rybka. Kusisz się jak przynęta, raz mówisz tak, a potem zmieniasz zdanie. O mamma mia, lubię to, moje ty kochanie.
Dobra, teraz może zmienimy utworek. Za chwilę wracam. Dobra, zagramy jeszcze na tym.
Wow. No cóż, tutaj się da, da zauważyć, że głośnik z takiej mocy się totalnie śmieje. Membrana się ledwo co rusza. Yy, delikatna dziura w paśmie jest, nie ma co ukrywać. Nie, nie wiem dlaczego w sumie, ponieważ ten głośnik niskotonowy, on zbytnio nie jest taki niskotonowy. Bardziej idzie takim <laughs> szerokim basem, ale to chyba przez ten yy, wysokotonowiec, który gra bardzo, bardzo wysoko, ale za to bardzo czysto. Myślę tutaj wstawić jakiś G D W T dziewięć na sto i to powinno się ładnie uzupełniać. No obecnie jestem zadowolony, bo koszt kolumny, jej wykonanie to jest jakieś około dwieście złotych. Jeszcze chwilę coś dam głośniej.
Ło! Na koniec ładnie jeszcze zadudniło. Wiecie co? Uważam, że <laughs> mimo że jestem tutaj naprawdę w sporym plenerze, nic tutaj dookoła mnie nie ma. Naprawdę tutaj jest spory bas. Jest spory bas. Myślę, że gdyby obudowa była większa, większe otwory bas refleks, to naprawdę by to super grało. Kolumna jest naprawdę głośna. W porównaniu do tamtego Alpharda to nawet <laughs> nie ma co porównywać. Tamten się dusi, dławił. Tutaj też pewnie obudowa jest za mała. Nie posłuchałem się. Ona powinna mieć około osiemdziesiąt litrów. Ja o trzydzieści zmniejszyłem. Ale i tak jestem mega zadowolony. Ta kolumna też generalnie jeździ ze mną w bagażniku i, i naprawdę robi robotę, uwierzcie. I muszę <laughs> z, z basu schodzić dużo, ale wzmacniacz jest tutaj za słaby. Jakiś dać większy, taki większy jakiś monoblok, który odda przynajmniej te dwieście watów w mostku, bo tutaj jest osiem ohmów, no <laughs> dlatego też ta moc jest niższa. Podsumowując, naprawdę fajnie gra. Tutaj wstawię maskownicę, żeby głośnik niskotonowy był zabezpieczony. Koszt, tak jak mówiłem, około dwieście złotych. Płyty meblowe miałem, kupiłem tam spray czarny w puszce, głośniczki piezoelektryczne, jakieś tam otwory bas reflex, to jest, czy wkręty, to jest, to, to już u mnie wszystko leży gdzieś tam od lat się wala. Fajnie, że udało się to wykorzystać. Nie jest to kolumna idealna, ale taka wersja <laughs> budżetowa naprawdę, naprawdę gra całkiem nieźle. Pozdrawiam serdecznie wszystkich tych, którzy wytrwali do końca filmu, a niewielu ich pewnie jest. Fajnie, że udało się takie coś skonstruować mi i naprawdę umila mi, umila mi jazdę i dźwięk i <laughs> jak coś, to można sobie nawet ją wystawić, otworzyć klapę z bagażnika, czy w ogóle ją na zewnątrz wystawić, tak jak ja w tej chwili, jest oddalona kilka metrów od samochodu. W zabudowaniach pewnie to grałoby jeszcze głośniej, byłby jeszcze lepszy bas. No nic, yy, rozgadałem się niepotrzebnie. Pozdrawiam wszystkich, zapraszam do komentowania. Cześć!